Bo nie przedstawiłem, żeby wszyscy wiedzieli. Jesteś z tego naszego wspaniałego łódzkiego województwa.
A przyjechaliśmy po to, żeby rzeczywiście zacząć z nami rozmawiać, żeby była opłacalność w rolnictwie, żeby mieli przyszłość dla naszych dzieci, wnuków, po prostu żeby mieli egzystencję, jako w Polsce gospodarować. Bo widzi pan, co będzie 2016 rok, to jest głośno, będą mogli obcokrajowcy wykupować ziemię u nas bez żadnych problemów.
Produkuję warzywa. Przyjechałem w obronie nas wszystkich, bo to nie znaczy, że jeżeli ja nie prowadzę produkcji mleka czy produkcji trzody chlewnej, to mnie to nie obchodzi, bo to jest ten sam rynek zbytu i walczę o dobro nas wszystkich. Uważam, że pan minister Sawicki zrobił bardzo mało dla polskiego rolnictwa. Bardziej robi to dla siebie we własnym zakresie, nie dla państwa, nie dla kraju, nie dla rolników. Uważam, że powinien minister rolnictwa się zmienić.
Widzi pan, ile ludzi przyjechało. A ile jeszcze na pewno przyjedzie do tego miasteczka, czy do tych przyjadą, bo tu, wie pan, nie ma po co wracać. Niektórzy nie mają po co wracać, bo jest tak, albo, wie pan, bank już ciągnie, jak to się mówi, niedługo oddaje do windykacji, do komornika.
Produkuję trzodę chlewną. Domagamy się, żeby po prostu nam ograniczano ten import trzody chlewnej z zachodu. Tak, jeśli dalej będzie rząd po prostu za nami tego nie pójdzie, to nasza produkcja będzie powoli wygaszana, bo nie starczy nam na pewno, z czego po prostu dołożymy. Bo raz dołożymy, drugi raz dołożymy, więcej nie możemy dołożyć, bo nie mamy z czego. Cały czas po prostu na minusie nie da się pracować, nie da się żyć, nie?
Jak tu można funkcjonować? Jak tu normalnie można w tym kraju żyć? Że tu żeśmy przywieźli ze sobą z powiatu grudziądzkiego trumnę, to znaczy się ona symbolizuje upadek całego rolnictwa. Taki tutaj śmiercią naturalną, to już chyba rok 2014 był ostatnim rokiem, bo w tym roku nie podpiszę chyba umowy na taką cenę, jaką proponują, bo to jest już produkcja poniżej kosztów, 5 zł. Koszty mi się nie zwrócą w ogóle. I ja nie widzę perspektyw tu produkcji tego tytoniu i dojdzie do tego, do takiej sytuacji, że tytoń będzie sprowadzony afrykański czy z pozostałych innych państw, a nasz rynek zostanie dosłownie wygaszony.